Siemanko wszystkim, z tej strony B T dziewięć pięć. Sorki, że tak filmik, wiecie, taki na spontanie, bez intra, bez niczego, tylko tak po prostu kamerką nagrany bezpośrednio z fona, ponieważ y, chciałbym się was zapytać coś, żebyście mi tutaj w komentarzach powiedzieli co i jak. Y, co wy myślicie o tym, żeby zrobić e, po prostu, znaczy no, zrobić filmik, gdzie bym po prostu zrobił nabór do, tak jakby do G T A właśnie pięć na Xboxie, bo mam Xboxa, do po prostu ekipy, żeby, żeby miał własną ekipę. Wyglądałoby to, kurde, pad mi się rozłączył. Wyglądałoby to na takiej zasadzie, że po prostu gralibyśmy sobie razem, gadając przykładowo na Skype, ja bym też coś tam nagrywał z tego G T A pięć, no i tak, tak ogólnie byśmy się po prostu e, bawili, przy to tak ujmę. Tutaj w ogóle, o, widzicie, mój nowy nabytek. Bardzo ciężko było mi to zglitchować z, na singlu, a potem ze singla na multiplayer, ale dałem radę. Okej, no to wy mi powiedzcie, co wy o tym myślicie, żebym z-, właśnie zrobił taki filmik, gdzie będziecie mogli się zgłaszać do mojej ekipy i później na T S-ie czy tam na Skype'ie kogoś wybiorę i będę z wami nagrywał. I mi powiedzcie, czy wam się taki pomysł podoba. A ja póki co lecę dalej grać w G T A. Tak więc na razie.